Nadrobiłem sobie Heart Eyes, czyli slasher, który nie ma polskiego tytułu z prostej przyczyny. No film nie jest dostępny w Polsce obecnie, a szkoda, że nie pojawił się u nas w kinach, no właśnie w okresie walentynkowym, bo na tę okazję został specjalnie stworzony. Natomiast można go nadrobić za granicą na V O D. W zależności od lokacji, w której się znajdujecie, może być potrzebny V P N do tego. Jeżeli ktoś nie ma, a chce skorzystać, to mój link do NordVPN akurat jest pod spodem. No w każdym razie pogadamy sobie bez spoilerów, tak? Ponieważ nie mieliśmy tej polskiej premiery, więc też sporo ludzi z całą pewnością nie miało okazji nadrobić. A ja szczerze mówiąc oczekiwałem, że to będzie jakieś po pierwsze tanie, po drugie po prostu no średnio słabe. Jakoś tak miałem pierwsze wrażenie po chyba nawet nie jeszcze zwiastunie pełnym, ale teaserze, bo mi się wydaje, że ja tylko teaser widziałem. No to tak średnio byłem nastawiony, no bo wiecie, kolejny slasher, ach, czy może się to udać, czy może to być jakieś lepsze niż przeciętne slashery, które obecnie obserwujemy. Wydawało mi się, że tak średnio, ale okazało się, że w sumie to pozytywnie mnie zaskoczył, także może wbrew niektórym opiniom, które widziałem, ale zdarzają się i te pozytywne. Za granicą się na Rottenach nawet dobrze przyjął, tam ze średnią chyba sześć czterdzieści zresztą. Tak więc tutaj tylko nakreślam taki kontekst, że generalnie na świecie ma lepsze noty niż w Polsce te pojedyncze, które się pojawiają, no bo jest tego niedużo właśnie ze względu na brak tej premiery, a zdecydowanie mógł się pojawić, bo wiecie, puchatki się pojawiają, jakieś inne zemsty Kopciuszka, <laughs> które ostatnio omówiłem, to akurat nie w kinach, na V O D, no ale było, a tego nie, także szkoda, bo ktoś tutaj mógł sobie w tym okresie walentynkowym z dystrybutorów nawet może i nieźle zarobić na tej produkcji. W każdym razie już <laughs> przechodzimy do materiału, zapraszam dalej. Mam dla was kolejny dziesięcioprocentowy kod rabatowy do Eneby. Moje linki oczywiście są pod spodem, korzystając z nich wspieracie kanał, także pamiętajcie o tym. Możecie nabyć gry, D L C-ki, subskrypcje czy gift cardy gamingowe po prostu taniej. Poza tym, że na Enebie jest już taniej niż na przykład na Steamie, no to z tym kodem jeszcze dziesięć procent zniżki, P L dziesięć to jest kod i jest on ważny od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego marca. Teraz na przykład na topie właściwie jest nowy Assassin's Creed Shadows, który na Steamie kosztuje około dwieście dziewięćdziesiąt złotych, a na Enebie możecie tę gierkę kupić za dwieście dwadzieścia, więc macie już siedem dych do przodu. Poza tym masa innych gier, włącznie z premierowymi właśnie i wszelakiej maści karty podarunkowe, które zawsze te parę złociszy macie taniej. Tak więc zaglądajcie, korzystajcie, a teraz przechodzimy już dalej do filmu.
Jeżeli chodzi o budżet tego projektu w ogóle, no bo tak nawiązywałem do tego swojego pierwszego spostrzeżenia, zdaje się właśnie po teaserze, no to okazuje się, że to wcale nie był aż taki tani film. osiemnaście milionów dolarów to kosztowało, czyli mniej więcej tyle, co chociażby te nowe Halloweeny. No w każdym razie naszym tutaj głównym antagonistą, złoczyńcą, no właściwie to jedynym, bo nie ma tak, że, że pięciu ich biega, no jest tytułowy Heart Eyes właśnie, czyli gościu, który się wyróżnia w tłumie jednak slasherowych morderców, ponieważ ma maskę z takimi no dziurami na oczy w kształcie serduszek, właśnie tak pod walentynki to jest skrojone, bo on też morduje walentynki, a skupia się na parach, więc jeżeli jesteś parą i chcesz spędzić walentynki, to nigdzie się nie możesz czuć bezpiecznie, może i nawet we własnym domu, kto wie, gdzie ten ktoś cię zaatakuje. No i dodatkowo, jak jest ciemno, to on też sobie radzi, ponieważ te jego serduszkowe oczy mają ledy, więc w ogóle to już jest taki upgrade, mam wrażenie, tutaj masek, chociaż jasne, widzieliśmy, no nie wiem, na przykład w Nocy Oczyszczenia, tak, jakieś tam ledowe maski w jakichś innych produkcjach, ale Noc Oczyszczenia też nie była slasherem. No w każdym razie ta jego tutaj szmata na głowie z tymi ledami się wyróżnia i to, że akurat tak bardzo mocno pod walentynki jest to skrojone, no to też oczywiście były takie slashery, na przykład Moja Krwawa Walentynka czy Walentynki z dwa tysiące pierwszego, które jakiś czas temu wam omówiłem, ale akurat w kontekście tego święta niech będzie, no mało się pojawia horrorów, slasherów, więc jak dla mnie spoko w ogóle pomysł. No tylko pytanie jeszcze właśnie, na jakim poziomie stoi realizacja, czy też scenariusz. Dodam jeszcze tylko, że współscenarzystami są między innymi ludzie od na przykład Pięknej i Rzeźnika, która też była okej slasherem. Użyłem już słowa też, także z tego można wywnioskować, że w sumie to mi się całkiem podobało. No i tak było, zaraz uzasadnię. Aczkolwiek reżyserem jest za to gościu, którego nie znam jego filmów. Jest to Josh Ruben, mam nadzieję, że imienia teraz nie przekręciłem. W każdym razie, no zrobił trochę produkcji, ale nie widziałem żadnej z nich, chociaż jakoś to nazwisko obiło mi się o uszy, ale okazało się, że nie, nie mam ocenionego żadnego jego innego projektu. No i troszeczkę nawet to jest w formacie, czy w stylu może bardziej takiego krzyku. No nie jest to ten poziom z całą pewnością, nie jest to Wes Craven, ale jakieś tam skojarzenia można mieć. I tutaj jeszcze z gatunkowością musimy się troszeczkę zmierzyć, no bo to jest tak, horror właśnie slasher, ale też no, ma sporo elementów komediowych, więc czy powiedzieć o nim horror komediowy to jest za dużo, tak się zastanawiałem właśnie, bo jednak też jest no sporo tam na poważnie.
Hmm, tutaj bardziej bym powiedział, że to jest horror z elementami komedii. Nie jest to taki typowy horror komediowy, gdzie jest tak fifty fifty, miałem wrażenie, ale tych żarcików rzeczywiście jest sporo. No i jeszcze romans, tak, my musimy powiedzieć tutaj wprost, że jest to horror romans.
Happy Valentine's Day.
Happy V-Day!
Don't get killed, all right?
Ah, what was...
Why would he say that?
No te walentynki już dają do tego tutaj takie pole dosyć duże, ale faktycznie w pewnych momentach jest to ugrywane wręcz jak taka typowa komedia romantyczna, czy po prostu jakiś film romantyczny. No i z jednej strony ten slasher potrafi prześmiewać pewne rzeczy, czy po prostu się z nich zaśmiać, jakoś je wyśmiać i to jest spoko, bo trochę się odbija od tych wszystkich schematów takich właśnie komedio-romantycznych, tak sobie nazwę. W każdym razie, no jednak w pewnym momencie też dosyć mocno wpada w sidła tych schematów i no już się tak dobrze od nich nie odbija, tylko wręcz pokazuje nam je w taki sposób, jak my je widzimy zawsze w komediach romantycznych chociażby. I głównie mówię tutaj o trzecim akcie, ponieważ tak godzina tego filmu, on trwa półtorej tam pi razy drzwi, jest naprawdę okej i wydawało mi się, że to po prostu idzie w dobrą stronę, że ej, w końcu slasher, który dobrze wybrzmiewa, który po prostu do mnie personalnie trafia, podoba mi się, ale no jednak w tym trzecim akcie trochę się rozjeżdża, trochę za mocno w te sztampowe rzeczy wpada, trochę za bardzo jest wręcz tym właśnie już filmem z pokroju komedii romantycznych, już nie dyskutując z tymi schematami, tylko będąc w pełni zanurzonym w nich, miałem wrażenie. No i to troszeczkę pozostawiało delikatny niesmak i sam fakt, że ten trzeci akt też jest mocno przewidywalny, tylko to też nie jest tak, że od pierwszej sceny czy od pierwszych dziesięciu minut już będziemy wiedzieli, co się wydarzy w finale, ale jest tak w pewnym momencie, nie wiem, gdzieś pi razy drzwi w połowie filmu, przełamanie, po którym już dosyć konkretne tropy są postawione, przynajmniej przeze mnie były i też nam na ekranie o tym, może nie wprost między wierszami, ale wspominają twórcy, że hmm, może na to warto zwrócić uwagę, bo może to będzie miało większe znaczenie niż nam się może wydawać teraz. No i niestety właśnie w finale okazuje się, że ej, już wiemy wcześniej, co się wydarzy. Pewnie nie każdy połączy te kropki, jak ktoś ma mniejsze doświadczenie gdzieś ze slasherami, to, to właśnie może, może nie ogarnie, ale generalnie dla mnie było to mocno czytelne i dla fanów horroru czy fanów slashera generalnie będzie to po prostu czytelne, więc no tam już nie było zaskoczenia, ale okej, też nie musiało być, no po prostu mogło to dalej dobrze działać i mogłem się bawić i bawiłem się, ale bardziej na elementach slasherowych, których jest notabene nie za dużo w tym filmie, a właśnie mniej na tych takich romantyczno-komediowych, a też ta komedia trochę usycha w tym trzecim akcie. Zdecydowanie w pierwszych dwóch aktach jest więcej żartów i to takich nawet nie tyle, że może dosadnych, ale w moim mniemaniu przynajmniej takich, które działają, które siadają żart za żartem. Po prostu często jak oglądam formaty horrorowo-komediowe, czy po prostu jakieś komedie, no to mam tak, że o, parę żartów zadziała, parę nie zadziała, albo jak ten film, który wam ostatnio omówiłem, premierę Maxa, też horror komediowy, Rodzice kontra duch. Tam to prawie w ogóle nie siadało, jakieś pojedyncze rzeczy, a tutaj byłem zaskoczony, że każdy żart z tego pierwszego i drugiego aktu, może poza jakimś jednym, dwoma, naprawdę działa i mnie bawił. Bywały to głupie rzeczy po prostu, ale nadal śmieszne, no bo no ciężko nie nazwać głupim żartem tego, że laska ma w mieszkaniu fioletowe dildo i ona je podnosi, żeby schować je przed typem, z którym kręci, czy tam z którym wspólny projekt w pracy prowadzi, a raptem z szafy wyskakuje morderca i ona pach go tym dildosem w łeb. No głupie, jasne, że głupie, ale tak osadzone w kontekście, że mnie po prostu rozbawiło. I to wam też mówiłem właśnie przy recenzji tego Rodzica kontra ducha, że ja nie mam problemu z prymitywnym humorem, z durnymi żartami, tylko wszystko zależy, jak to jest rozegrane, jak to wybrzmi, jaki to ma kontekst. Czy jest to śmieszne, czy wpada w mocną żenadę, czy jest to cringe'owe, czy jednak może trochę prostackie, ale jednak śmieszy, jednak bawi.
A mnie to bawi.
I w tym wypadku mnie bawiło, ale miałem wrażenie, że trzeci akt trochę mniej wygrane miał te żarty i w ogóle miał ich mniej i tam się to troszeczkę rozjechało. Rozjechało się też właśnie, mam wrażenie, już w kwestii zabawy i żonglerki, tą gatunkowością, tym miksem, takim blenderem gatunkowym i bardzo mocno popada w tę sztampę, no wręcz jeden do jednego sceny z filmów komediowo-romantycznych, gdzie po prostu aż to boli, że nie jest to chociaż trochę prześmiane, czy jakoś rozegrane z takim poczuciem świadomości, że my jesteśmy w schemacie, jakoś się trochę od niego odbijmy. Szkoda, no tutaj reżyser nie dopieścił, nie dopracował, mam wrażenie, tego. Też dostał taki scenariusz, no on nie jest tutaj akurat reżyser współscenarzystą, a scenarzystów to aż trzech w ogóle było. Ale jasne, no mógł pewne rzeczy, nawet jeżeli dzieją się w takim, a nie innym miejscu, w takiej, w takich, a nie innych okolicznościach, mógł sobie to trochę inaczej rozegrać, a tutaj już nie rozegrał, tylko bardzo wyszło sztampowo właśnie. Natomiast jeszcze w kwestii naszych głównych tutaj bohaterów, bo mamy dwójkę. Generalnie mamy dziewczynę, którą możecie kojarzyć na przykład z, ze slashera, też znowu takiego horroro-komediowego, z motywem podróżowania w czasie. Mówię o Zatrzymać morderstwo, czy też Totally Killer, Amazon Prime to wypuścił jakiś czas już temu. No to tu aktorka właśnie się pojawia z tej produkcji, ale też na przykład jej taką kontrą czy potencjalną randką jest gościu, którego znamy z tych nowych krzyków. Dwóch zdaje się. No i generalnie całkiem niezła chemia zostaje tam ugrana, bo tak, ta laska nie szuka chłopaka.
On trochę przypadkiem też na nią trafia, w kawiarni się poznają, jest tak niezręcznie, wiecie, tak właśnie jak w komediach romantycznych, ale no troszeczkę stara się tutaj twórca coś z tego niby więcej ugrać. Później muszą robić wspólny projekt w pracy, no i tak ona nie chce, on chce i jakoś się tam w końcu powoli zaczynają dogadywać, więc już antagonista sobie ich interpretuje, jakoby byli parą, albo przynajmniej potencjalną parą, bo gdyby byli tak bardzo mocno singlami, ja to tak ujmę, no to by ich nie ganiał, a z racji, że już tam ciutkę się mają ku sobie, ale nie mówią wprost, że są parą, bo nie są, to wystarcza antagoniście, żeby ich ganiać, no i muszą z nim oczywiście walczyć. I w tym trzecim akcie jeszcze, bo mi się teraz przypomniało, to wpada też w głupoty, bo okej, okay, każdy slasher miewa jakieś tam głupotki, niektóre są tak bardzo nieistotne, że nawet nie zwracałem w tych pierwszych dwóch aktach na nie, na nich, na nie, na nie, tak, na nie uwagi. To w trzecim już trochę to była przesada, wręcz takie bohaterstwo, taki heroizm ze strony głównych bohaterów, że no po prostu jak to w slasherach, niektórzy zamiast uciekać, to muszą się pchać po prostu, wiecie, pod maczetę przysłowiową. No i niestety w takie rzeczy to wpada, więc to troszeczkę ujmuje tutaj temu finałowi, stąd też no ciutkę będzie niższa ocena przez ten cały trzeci akt, ale nasze główne postacie radzą sobie dobrze i aktorsko, i w miarę charyzmatycznie, to jest, ja czułem tam jakąś chemię, naprawdę sporo się tutaj udało i ja jestem pozytywnie zaskoczony, tylko, tylko ten finał, no nie do końca. A generalnie jako całość oceniam naprawdę pozytywnie. Ja się dobrze bawiłem na tym slasherze, miałem mega frajdę oglądając przez większość czasu i jak już były te momenty slasherowe, których właśnie niewiele tutaj, to bywały naprawdę brutalne, szczególnie ten taki opening, jeżeli chodzi o kille, bo wiecie, jak to w slasherach, czy ogólnie w horrorach często jest jakiś konkretny opening, żeby pokazać jakiegoś tam killa czy kille i ten był naprawdę mięsisty, mam wrażenie. No i oczywiście w ten wątek romantyczny jeszcze wprowadza się śledztwo, bo od samego początku tam detektywi próbują dopaść tego Heart Eyesa i nie mogą tego typa po prostu dojechać i ganiają go tam i główni bohaterowie raz uciekają, raz ganiają, tam różnie bywa, więc to, to, to taki trochę właśnie krzyk, tylko nie z tym powerem na pewno. Więc jeżeli chodzi o moją ocenę, siedem, ale z minusem za trzeci akt. Natomiast ja uważam, że jest to udany slasher, że w fajnym klimacie wyróżnia się na tle slasherów, szczególnie antagonista, więc generalnie spoko. Standardowo sprawdzajcie na własnej skórze, bo tutaj nie ma co się jedną opinią sugerować, czy nawet dziesięcioma, dwudziestoma, trzeba zobaczyć samemu, a jak lubicie slashery i też takie trochę w vibe'ie komediowym, to być może będziecie się naprawdę dobrze bawić i tak jak mówiłem, trzeba szukać za granicą. U nas obecnie nie ma, ale mam nadzieję, że w końcu wskoczy do oficjalnej dystrybucji, no już chociaż na te V O D jakieś, tak? No chyba że ktoś, nie wiem, w dwudziestym szóstym na walentynki to dopiero do kina weźmie. Anyway, mam nadzieję, że się pojawi. Jeżeli ktokolwiek z was oglądał, dzielcie się spostrzeżeniami, co wy sądzicie o tym slasherze i piszcie w komentarzach propozycję polskiego tytułu. To by był jakiś taki, hmm, co by tu na szybko wymyślić, słuchajcie.
<laughs> Serduszkowy morderca, tak. Nie, można tutaj jakąś fajną grę słów naprawdę zrobić, ale teraz mi nic dobrego nie przychodzi do głowy, więc oczywiście te takie kiczowate propozycje też jak najbardziej mile widziane. Także tyle ode mnie, a jeżeli nie oglądaliście, dajcie znać, czy macie ochotę nadrobić, a jeżeli dotrwaliście do końca, zostawiajcie hashtag serduszko walentynki, heart eyes, co chcecie tak naprawdę. Możecie coś tam sobie wywnioskować też po tym, co powiedziałem. Dziękuję wam za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach i do zobaczenia.